Typowa metoda postępowania w takich zadaniach to równoważne przekształcanie tej nierówności, którą mam wykazać, aż dojdziemy do nierówności, która jest w oczywisty sposób prawdziwa. Tak też zrobimy. No i pierwsza rzecz, jaka tutaj się nasuwa, to zastosowanie tego wzoru skróconego mnożenia. Jednocześnie prawą stronę rozkładam na czynniki, wyłączając przed nawias iloczyn a razy b. Teraz może się pojawić pomysł podzielenia obu stron przez a plus b, no ale niestety a plus b, jak widzimy w założeniu, może być równe 0, co oznaczałoby, że muszę tutaj rozpatrzyć dwa przypadki. Zatem po prostu dalej będę kontynuował przekształcenia. Najlepiej będzie odjąć od obu stron tej nierówności prawą stronę, czyli mówiąc krótko, przenosimy prawą stronę na lewo. Teraz widzę możliwość wyłączenia przed nawias sumy a plus b. No a w nawiasie będę mieć minus a razy b i jeszcze raz minus a razy b, czyli minus 2 razy ab. No, tutaj od razu dostrzegamy możliwość zastosowania podstawowego wzoru skróconego mnożenia. No i to już właściwie kończy sprawę, ponieważ doskonale wiemy, że taka różnica podniesiona do kwadratu dla każdych liczb rzeczywistych a i b jest nieujemna. No a z drugiej strony mamy założenie, które mówi, że ta suma w lewym nawiasie, lewy czynnik, również jest nieujemny. A to oznacza, że iloczyn tych dwóch czynników również jest nieujemny.